W sobotę 20 kwietnia w wieku 62 lat po długiej i ciężkiej chorobie zmarł Zbigniew Gawriołek. Przez wiele lat pełnił funkcję prezesa zarządu starszego Cechu Rzemiosł Różnych we Włocławku.
Należał do nas, do cechu od 1982 roku. Był kolegą i rzemieślnikiem długoletnim, cenionym przez wszystkich rzemieślników. Był wybrany na dwie kadencje do zarządu, był dwie kadencje starszym cechu. No, należał też do Izby Rzemieślniczej, był zastępcą przewodniczącego Komisji Odwoławczej i w wielu organach był odznaczony dużym, znaczy cenionym też odznaczeniem, złotym medalem Jana Kilińskiego, srebrnym Krzyżem Zasługi za długoletnią pracę w rzemiośle.
Wielokrotnie nagradzany za ciężką pracę, dał się poznać jako człowiek odpowiedzialny, sprawiedliwy, otwarty na potrzeby tak współpracowników, rzemieślników, jak i przyjaciół.
Ja z nim byłem w zarządzie 8 lat, także takie wspomnienia mamy też miłe z różnych wycieczek, gdzie starał się rozwiązać różnego rodzaju problemy, nie problemy, tam wiadomo jak to na wycieczkach jest, nieraz tam coś komuś odpowiada pokój czy coś tam, zawsze uczynnie starał się to rozwiązać. W jednym przypadku pamiętam, że nawet był skłonny oddać swój lepszy pokój, żeby po prostu załagodzić całą sytuację, żeby było wszystko dobrze. Właśnie Zbysiu to był właśnie taki człowiek, który szukał takich kompromisów i rozwiązań pokojowych. Nigdy nie szukał jakichś rozwiązań na siłę, że na przykład ja decyduję, tak ma być. Tylko po prostu były rozwiązania takie za zgodą jakąś większości. Ktokolwiek z nim się widział pierwszy raz, no to tak było widać, że tak od niego takie ciepło jak gdyby było, nie? I on był takim człowiekiem właśnie miłym, o takim bardzo miłym usposobieniu, od razu dał się lubić.
Ostatnie pożegnanie odbędzie się jutro, 25 kwietnia o godzinie 14:30 na włocławskim cmentarzu. Cześć jego pamięci. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.